Cześć! Chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami pomysłem na nową grę dydaktyczną, a właściwie pokazać Wam nową grę dydaktyczną, która niedawno powstała w Uniwersytecie Śląskim w Katowicach, a której ja mam przyjemność być pomysłodawczynią i autorką, choć od razu mówię, pomagały mi przy tej grze dwie studentki. No ale do rzeczy. Gra, o której mowa, to jest bardzo ciekawa gra, która nazywa się Czy jesteś królem dżungli? To się nazywa, ja to tutaj dałam temu taki podtytuł, gra komunikacyjna dla każdego. Dlatego dla każdego, że to jest gra, kochani, która nadaje się dla małych i dla dużych, która nadaje się dla mówiących po polsku i dla tych, którzy dopiero uczą się polskiego, bo dla każdej z tych grup tę grę można troszeczkę inaczej wykorzystać. Gra wygląda tak, jest w takim trochę eko pudełku, bo to pudełko jest takie, wiecie, tekturowe. I kiedy ją otworzymy, to w środku tego pudełka znajdziemy zestaw kart. Zobaczcie, tak to wygląda. E, zaczyna się od wstępu, od takiej opowieści o tym, po co w ogóle ta gra jest, bo jak już powiedziałam, to jest gra komunikacyjna. To jest gra, która w swoim zamyśle ma służyć temu, żebyśmy rozwijali swoją kompetencję mówienia. Jak powiedziałam, ważne jest rozwijanie tej kompetencji nie tylko u cudzoziemców uczących się języka polskiego, ale także u Polaków. Ja już testowałam tę grę i z młodzieżą w polskiej szkole średniej, i z cudzoziemcami w różnych grupach wiekowych i za każdym razem, i z dorosłymi, i za każdym razem ta gra wychodziła bardzo dobrze. Więc tutaj mamy taki krótki wstęp, z tyłu mamy króciutką instrukcję. No i to jest jakby ta karta pierwsza, natomiast najważniejszą częścią tej gry są te białe karty tutaj, czyli tak zwane karty zwierząt. Karty zwierząt, których jest ponad trzydzieści, więc możecie zagrać tę grę z całkiem dużą grupą, ale można też wykorzystać to oczywiście w mniejszej grupie i wykorzystać tylko niektóre karty zwierząt. Jeśli chcielibyście wykorzystać tę grę do takiej samo, do takiego samorozwoju, do samodzielnego uczenia się, to ona też jest do tego bardzo dobra, dlatego że każda karta zwierząt, każda karta zwierzęcia składa się z tych samych komponentów. Już Wam mówię, jakie to są komponenty. Mamy obrazek, mamy nazwę zwierzęcia i mamy cechy charakteru tego zwierzęcia. Cechy charakteru są dobrane, tak wiecie, trochę na luzie, trochę pod kątem tego, jakie te zwierzęta, o których mowa na danej karcie, rzeczywiście są, trochę pod kątem na przykład symboliki w kulturze polskiej, czyli na przykład tego, co symbolizują dane znaki zodiaku, co dane zwierzęta symbolizują w kulturze zachodniej.
No ale także czasami te cechy charakteru są zaczerpnięte z popkultury, czyli na przykład z piosenek, z wierszy, z filmów, z filmów Disneya czy Pixara, które o tych zwierzętach opowiadają, więc tutaj taki dosyć duży miks tych mm, cech charakteru występuje. No i to jest właśnie ta część, którą spokojnie możecie wykorzystać sami do nauki, bo tych, jeżeli jest ponad trzydzieści kart zwierząt, no to tych cech charakteru jest tutaj całkiem sporo, więc można to po prostu wykorzystać do rozwijania swojej leksyki. No i obok tego mamy definicję, co znaczy to słowo, co znaczy słowo baran w języku polskim. Te definicje są zaczerpnięte z Wielkiego Słownika Języka Polskiego, więc są to takie definicje, wiecie, porządne, takie jak powinny być. No i mamy tutaj, e, jakie to jest zwierzę, definicję tego zwierzęcia. Mamy tutaj e, na przykład, czy można tak nazwać człowieka, a jeśli nazywamy tą nazwą człowieka, to co to wtedy znaczy? No i czy jeszcze jakieś dodatkowe znaczenia tego słowa występują w języku polskim. Zobaczcie, tu znowu można to wykorzystać już trochę inaczej niż zaproponowane jest w zestawach gier. Ja Wam zaraz powiem, jakie gry tutaj mamy, bo można na przykład, gdybyśmy wygumkowali, że tak powiem, nazwę zwierzęcia z definicji, to już można tutaj bawić się w odgadywanie, jakie to zwierzę, tak? Na przykład zamiast samiec owcy posiadający w odróżnieniu od samicy duże zakręcone rogi, moglibyśmy powiedzieć samiec pewnego zwierzęcia, które posiada w odróżnieniu od samicy duże zakręcone rogi, tak? No i studenci, czy uczniowie, e, czy osoby, które uczymy, musiałyby zgadywać, jakie to zwierzę, tak? To już byłaby taka zabawa na trochę wyższym poziomie zaawansowania, albo nawet zabawa dla Polaków, ale w ten sposób też można tego użyć. I z tyłu każdej karty mamy zwierzę w popkulturze. Mamy wymienione filmy, filmy animowane, piosenki, wiersze, gry yy, i, co bardzo ciekawe, idiomy w języku polskim, w których to zwierzę lub nazwa tego zwierzęcia się pojawia, tak? A zatem można to też wykorzystać na takiej zasadzie, żeby potem pooglądać filmy o danym zwierzęciu lub żeby wykorzystać samemu, zadać na zadanie domowe albo wykorzystać na zajęciach jakiś wiersz, jaką pios- jakąś piosenkę, któryś z tych tekstów kultury, które są tutaj zaproponowane. No i na samym dole, jak powiedziałam, idiomy, frazeologia, czyli coś bardzo, bardzo przydatnego, bo frazeologia, pamiętajmy, to to, czego Polacy używają bardzo często. Lubimy frazeologizmy, więc warto ich używać. Tutaj jeszcze podrzucę, że z przodu takimi bardzo, bardzo małymi literkami jest zawsze jakaś ciekawostka o danym zwierzęciu, więc tego też jak najbardziej można użyć. Tak? Także takich, e, takich kart mamy ponad trzydzieści. Mamy barana, mamy byka, mamy też zwierzęta, w cudzysłowie zwierzęta nieistniejące, bo mamy centaura, Mamy feniksa, o, mamy tutaj różne rzeczy, no co wam będę mówić. Jest koala, jest koń, jest kot, jest krowa, jest mucha, jest mysz, jest paw, jest pingwin, jest smok, jest szczur, jest wilk, jest zebra, jest żubr, jest żyrafa. No masa, masa zwierząt, różnych zwierząt, które trochę należą jakby do różnych kręgów kulturowych. To było dla mnie tutaj w tworzeniu tych kart bardzo ważne. No i teraz co dalej? Mamy te karty, mamy te cechy charakteru, po co nam to? No jest nam to generalnie po to, żeby zagrać w podstawową grę, czyli taką, jak nosiła ona tytuł na pudełku, Czy jesteś królem dżungli? Podstawową grą, którą tutaj proponujemy, jest taka zabawa, w której mówimy grupie, że skończyła się kadencja króla zwierząt, władcy dżungli, no i zgodnie z przepisami on nie może kandydować na kolejną kadencję, a zatem trzeba przeprowadzić wybory. No i studenci, tam osoby uczące się w grupach lub pojedynczo lub w parach losują te karty zwierząt i na podstawie tego, co znajduje się na tej karcie, czyli tych cech charakteru i tych różnych opisów, które tutaj są, mają przygotować przemówienie wyborcze. To można, słuchajcie, rozbudować. Jeżeli robimy to w grupach, możemy kazać grupie zachować się jak takiemu komitetowi wyborczemu, przygotować plakat, przygotować hasło wyborcze. No tutaj jest naprawdę, wierzcie mi, cała, cała masa możliwości, w które można pójść. No i potem możemy zachować się różnie, tak? Możemy przeprowadzić ten wiec wyborczy, każdy kandydat się przedstawi, robimy tajne głosowanie, zobaczymy, kto zostanie królem dżungli. Jeżeli chcemy tę grę pociągnąć, tutaj mamy taki rozwój klimatów politycznych, możemy kazać władcy, nowo wybranemu władcy wybrać zastępców. Tutaj będziemy wtedy kierować się tym, jakie idealne cechy charakteru ma dane zwierzę, bo zobaczcie, w całej grze chodzi o to, że wcielamy się jakby w cudze buty. Bardzo trudno byłoby nam zagrać w taką grę, czy jesteś królem i teraz ja mam się przedstawić jako najlepszy kandydat na króla. Nie, nie uważam, żebym była najlepszym pan- kandydatem na króla czy królową, więc nie umiem tego opowiedzieć. A kiedy wcielam się w to zwierzę, muszę wykorzystać specyficzne cechy tego zwierzęcia. Inne cechy będzie miał lew, inne cechy będzie miała mysz, inne cechy będzie miała mucha, tak? Ale każde z nich będzie miało jakieś cechy fajne, istotne, predestynujące to zwierzę do tego, żeby mogło tym królem dżungli czy królową dżungli zostać. No i potem można wybierać zastępców, można wybierać ministrów, e, można także rozwiązywać różne komunikacyjne problemy związane z dyplomacją, związane z ekologią, związane z negocjacjami. To wszystko tutaj na tej karcie, pierwszej karcie gry jest opisane. Później druga karta gry to zadania kreatywne. E, prośba o wykonanie pewnego projektu graficznego, który będzie łączył na przykład cechy różnych, cechy różnych zwierząt, o stworzenie kolażu, o napisanie wiersza lub o zaprojektowanie filmu dotyczącego naszego zwierzęcia. Tak? I tutaj mamy podane wszystkie elementy, którymi powinniśmy się zająć jako producenci takiego filmu o lwie czy żyrafie, żeby później ten, ten projekt przed całą grupą przedstawić. No i ostatnia karta żółta to jest karta z ćwiczeniami frazeologicznymi. Jedna karta to ćwiczenia, w których mamy luki i tutaj dookoła mamy obrazki zwierząt, musimy przypasować te zwierzęta do luk, tak, i uzupełnić tym samym związek frazeologiczny. No i druga, druga strona tej karty, czyli frazeologizmy, w których błędnie użyto różnych nazw zwierząt i my tutaj u góry mamy podane poprawne nazwy i musimy je w odpowiednie miejsca dopasować, musimy te związki frazeologiczne poprawić. No więc słuchajcie, tak wygląda ta gra. Ja oczywiście nie mogę Wam tak bardzo dokładnie powiedzieć, co tu na tych poszczególnych kartach jest, no nie mogę Wam podyktować tych ćwiczeń, nie? Bo wtedy to byłoby be, trochę bez sensu. E, ale bardzo, bardzo Was zachęcam do skorzystania i wykorzystania tej gry. Nieskromnie powiem, że jest ona fajna. Naprawdę testowałam ją już w różnych środowiskach z różnymi grupami i ani raz się nie potknęliśmy, ani raz nie stało się tak, żeby ta gra nie wyszła. Jak mówię, można ją wykorzystać w taki sposób, wiecie, właśnie bardziej dynamiczny, tak? Jakichś komitetów wyborczych, jakieś plakaty, jakieś wiece i tak dalej, i tak dalej, ale można ją też spokojnie wykorzystać w taki sposób bardziej ułożony, stonowany właśnie, który będzie wykorzystywał przede wszystkim tę leksykę, która na tych poszczególnych kartach się znajduje. Widzicie, że karty są takie, że właśnie są atrakcyjne i dla młodszego, i dla starszego odbiorcy, bo jest obrazek, żeby było ładnie i żeby było kolorowo, ale z drugiej strony teksty na tej karcie, dane na tej karcie są takie, że spokojnie wykorzystamy to też z doroślejszym, z doroślejszym użytkownikiem, z doroślejszym studentem, uczniem i tak dalej, i tak dalej. Więc jeszcze raz, czy jesteś królem dżungli? No ciekawa jestem, jak wy wypadlibyście, słuchajcie, w takiej grze. Mam nadzieję, że by Wam się podobało. No i co? Zachęcam Was, tak? Żeby skorzystać z tych kart, żeby skorzystać z tej gry. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.